Witajcie serdecznie, moi drodzy. Właśnie wylądowała na Nafi moja najnowsza powieść sensacyjna z elementami political fiction. Na pewno przypadnie do gustu wszystkim fanom twórczości Ludluma, dlatego serdecznie Was zapraszam. Link znajdziecie w moim bio oraz opisie i komentarzu. A teraz może krótki opis tego, co znajdziecie w książce. Student biotechnologii Sylwester Lubomirski prowadzi badania do pracy magisterskiej, podczas których odkrywa, że pomylono się podczas modyfikacji jęczmienia. Zboże mające lada chwila trafić na rynek wyraźnie upośledza układ nerwowy karmionych nim szczurów. Rozpoczyna się wyścig z czasem, a posiadana przez Lubomirskiego wiedza sprowadza na niego kłopoty. Mocodawcy projektu starają się uciszyć chłopaka. Pościgi, smaczki branżowe i zwroty akcji gwarantowane. Powiem Wam tylko, że pisałem tą powieść jako pierwszą w roku dwa tysiące jedenastym w Katowicach, a dopiero w tamtym roku odkurzyłem ją i ponownie mm, za nią się zabrałem, dokończając właśnie teraz. Lokacje to Katowice, Bielsko-Biała, Kęty, Beskidy, Żywiec, Szczyrk, Izrael, w tym Masada i Jerozolima oraz Palestyna, Betlejem. Mam nadzieję, że Was zaintryguje i ułożycie wszystkie elementy układanki. Widzimy się w nierutynowych badaniach.